Dzień dobry, dzień dobry, witajcie z tej strony Agnieszka. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i serdecznie z naszej kwietniowej ziemi obiecanej. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Kwiecień, tak, kwiecień, a kwiecień to plecień i taka przeplatanka, trochę zimy, trochę lata i dzisiaj mamy lato. Cudna pogoda, temperatura dwadzieścia stopni, no ale nadchodzą te chłodne, nawet mroźne wieczory czy noce. I zastanawiam się bardzo poważnie i skłaniam się ku temu, żeby hortensje, które podcinałam ostatnio, a nawet te, których jeszcze nawet nie zdążyłam usprzątnąć, hortensje ogrodowe, aby okryć. Bo na froncie naszego ogrodu tam jest dość długo cień i tam zazwyczaj no, jest chłodniejsza temperatura. Stąd dzisiaj w planie mam okrywanie hortensji między innymi. Ale nie o tym będzie odcinek, ponieważ nie widzieliśmy się przez chwilkę i pomyślałam, że nadgonimy trochę temat i pokażę Wam, co się dzieje w ogrodzie. No bo w kwietniu troszkę się już dzieje. Wchodzi kolor w końcu. Część wprowadziłam chociażby bratkami, a część e, poprzez chociażby hiacynty, czy, krok-, czy krokusy, czy narcyzy. Dzieje się i to jest piękne. Jak mam sobie wyobrazić, że w kolejnych dniach będzie po prostu tak zimno i buro i szaro, to trudno mi sobie to właśnie wyobrazić. No ale niestety można się tego spodziewać. Dobrze. Ja mam nadzieję, że macie przygotowaną jakąś kawę albo herbatę. Ja właśnie po swoją idę i zapraszam Was do naszego ogrodu. Po prostu zobaczymy, co w ogrodzie słychać. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Nie rzucam słów na wiatr. Kawa już jest i nawet coś dodatkowego, więc nim tak naprawdę zaczniemy nasz film, powoli robimy przerwę. Ale zanim, zanim przerwa, pokażę Wam coś. Co prawda nie ma jeszcze otwartych pąków i bardzo dobrze, no bo te przymrozki mają nas tutaj nawiedzić. Nie wiem, czy słyszycie te ptaki. No po prostu wiosna pełną gębą. Ale tutaj zobaczcie, tutaj mamy już różowe kwiaty. Coraz więcej otwartych. No i to jest cudowne. Okej, to ja robię malutką przerwę. Dla Was to będzie po prostu ułamek sekundy, a dla mnie piętnaście minut przyjemności. Do za chwilkę. Zobaczcie, jak te krokusy świetnie tutaj wyglądają. Takie fioletowe punkciki. Część już przekwitła, ale część dopiero powoli wyłania się z ziemi. Fioletowe, ale też białe. Przyznaję, że nie pamiętałam do końca, które wsadzałam. A tutaj róża. I obok hiacynty i kolejne krokusy.
No pięknie wyglądają. Tu mam taką lekcję do odrobienia, aby nie wsadzać kwiatów zbyt blisko chociażby lawendy, bo wszystko rośnie w międzyczasie właśnie i chyba będę musiała w kolejnym sezonie przesadzić je. Tutaj nawet musiałam, jak zobaczycie, troszkę gałązek uciąć, aby hiacynt miał pole w ogóle do życia. I piękne żonkile. Zeszłoroczne, jesienią wsadzane do gruntu. Duże, jasne, nie takie, ten żółty nie jest taki intensywny, jak widzicie, ale pięknie wyglądają, pięknie. Jak tak się rozglądam, to jeszcze nie wszystkie hiacynty wyłoniły się z ziemi, bardzo dobrze. Natomiast zobaczcie, niektóre tulipany już, ba-, nawet kolor praktycznie widać, to jest dopiero niesamowite. No i czosnki. Te wsadzane w zeszłym roku, te wsadzane dwa lata temu. Wszystko powoli, powoli koci miętka wyłania się z ziemi. Tutaj też em, trzy dni temu przesadzałam kwiaty. O nich za chwilkę więcej. Muszę je podlewać, bo cały czas jeszcze zakorzeniają się, ale w sezonie to będzie tutaj cudne miejsce. To też jest miejsce zostawione dla dali. Podpędzam je w tym momencie na parapecie w jednym z pokoi. No, bardzo lubię tą rabatę. Bardzo. I lilie też powoli się tutaj wyłaniają z ziemi, ale na nie jeszcze chwilkę poczekamy. Kilka dni temu zaczęłam rozmnażać, roz-, rozsadzać brunery. One będą już teraz kwitły. Powoli nawet zaczynają. No i te narcyzy, które tutaj im akompaniują, no to cudownie wygląda. Nadal jeszcze są ciemierniki. To są te, które dostałam ostatnio w prezencie. Co prawda przy takiej pogodzie widzę, że się troszkę kłaniają, ale nadal, nadal są. Wygrzewam się, słuchajcie, w słońcu. Nie mogę sobie tej przyjemności odpuścić. Co prawda stoję przy gruszy, ta powoli, powoli budzi się do życia. Tutaj młoda śliwka nasza też. Jednak moją uwagę nadal skupia, bo trudno, aby nie skupiała. Słuchajcie, ta piękna, żółta forsycja. To jest takie typowe dla nas, że jej gałęzie wkładamy sobie wiosną do wazonu i ona jest jednym z tych pierwszych akcentów takich wiosennych i oczywiście u nas też tego nie mogło zabraknąć. Obok też jest krzew pigwowca i zawsze, zawsze to są pierwsze w ogóle gałęzie, które wkładam do wazonu, bo one od razu Dwa, trzy dni po tym, jak włożę je do wazonu, rozkwitają. I co prawda pigwowiec kwitnie na taki piękny, koralowy korol, kolor, <laughs> łamigłówka taka językowa, to u nas w wazonie one są po prostu białe, białe kwiaty, bo wydaje mi się, że brakuje im po prostu słońca. To nic, absolutnie nic, zarówno w wazonie, jak i jak już zakwitną tutaj na krzewie są cudowne. Ja sobie tak tutaj stanę, słuchajcie, bo jest prze, przepięknie. Jeszcze kilka dni powoli forsycja zacznie nam przekwitać, więc cieszę się po prostu każdym dniem. To jest ciekawe też, bo jak wjeżdżamy do nas na posesję, do naszego ogrodu, to to jest taki punkt, który widać już z daleka, taka żaróweczka. No, super jesteś. Myślę, że kojarzycie, jeżeli jesteście częścią u nas na, na naszym kanale, że ja nie przepadam za żółtym kolorem w ogrodzie, chociaż to mi się, powiem Wam, zmienia. Po pierwsze, absolutnie akceptuję żółty wiosną, dlatego ta forsycja tak tutaj wybrzmiewa w tym odcinku. Poza tym żonkile, no jak nie lubić żonkili. I nawet krokusy, które zdarzają mi się mieć żółte, w tym sezonie mam właśnie. Absolutnie ten kolor jest piękny. I zastanawiam się, czy jesieniem jakichś takich fioletów z pomarańczą i żółtym kolorem nie połączyć. No, to się okaże jeszcze, mamy trochę czasu. O, bosko jest. Na początku filmu powiedziałam, że będę okrywała w dzisiaj tak naprawdę hortensje. Tych chyba nie będę okrywała, bo one są w takim miejscu w ogrodzie, gdzie jest najcieplej i w jakiś sposób są tutaj przez budynki osłonięte od wiatru. No trochę inaczej sytuacja się ma na, na froncie ogrodu, gdzie tam rzeczywiście ten wiatr, jeszcze dodatkowo przymrozek, więc tak hulający wiatr jest dość niebezpieczny dla kwiatów, a ja bardzo bym chciała te hortensje mieć w sezonie. A poza tym mamy tutaj bratki, czyli klasyk gatunku wiosny. Są stokrotki i w donicy, i w gruncie. Muszę w ogóle troszkę je powycinać sobie. No i szafirki. Szafirki już od, od wielu lat mamy tutaj w tym miejscu. One dzisiaj przy tej temperaturze dwudziestu stopni pięknie się nam rozwinęły i są takim świetnym niebieskim punktem tutaj na rogu tej rabaty. To, co bym chciała zrobić w najbliższym czasie też, to oddzielić trawę, wyciąć tak ładnie trawę od gruntu, bo ta trawa w trakcie już sezonu, nawet teraz tak szybko, zaczęła na ziemię mi nachodzić. Motyle, słuchajcie. No dzień dobry. Witam serdecznie. To jest ciekawe, że w trakcie sezonu, gdy widzimy te motyle, różne zapylacze, tak się nimi nie zachwycamy. No, zachwycamy, ale może nie tak jak za pierwszym razem, kiedy przyleci ten pierwszy właśnie. Macie ochotę pójść naprzód? Na frontową rabatę? Pokażę Wam, troszkę tam pracowaliśmy ostatnio.
No, wertykulowaliśmy trawnik, był wyrywany, wyciągany słup energii, energetyki. No i mamy tam taki duży płat ziemi, już wysiana jest ta trawa. Trzeba będzie poczekać chwilkę na efekty, ale na pewno będzie fajnie w sezonie. No i sporo, sporo zmian jest na tej frontowej rabacie, a z największych takich technicznych prac to czeka mnie w najbliższych dniach malowanie płotu. Nasz płot, ten, który jest granicznym z ulicą, jest starym płotem. Na razie nie ma na niego, nie że pomysłu, tylko on nie jest priorytetem tutaj na zmianę, więc chociaż go odmalujemy, odświeżymy, aby no, kwiaty na nim, na jego tle ładnie wyglądały. To co? Idziemy do przodu? Chodźmy na front. Ta skrzynia też dość często pojawia się u nas na filmach. W zeszłym roku jesienią, nie w zeszłym roku, dwa lata temu jesienią wsadzałam cebulę tulipanów i już wzeszły, ale też wysiała mi się tutaj trawa i kiedy już te tulipany przekwitną, zrobię porządek, wsadzę może supertunię wistę, zobaczę, jeszcze nie mam pomysłu, ale na pewno trzeba tą skrzynię odświeżyć. Kolor jest przecudny i gdy będziemy mieć donice przy oknach, to one właśnie będą, te skrzynie na kwiaty, dokładnie w tym kolorze. Podpowiadam Wam od razu, jeżeli ktoś by miał ochotę, to jest R A L trzydzieści trzy, siedemdziesiąt trzydzieści trzy i ta skrzynia jest super fajna, ale myślę, że wymaga odświeżenia. No dobra, to chodźmy do przodu. Nie wiem, czy trzeba specjalnego komentarza, stojąc, słuchajcie, przy takiej dekoracji. Ona sama, sama dla siebie jest komentarzem. Dwa tygodnie temu, chyba dwa tygodnie temu to było, wsadzałam do różnych kuwetek, do koszy bratki. Zresztą film jest oczywiście na naszym kanale. Macie ochotę, to oczywiście odsyłam Was do tego odcinka. Pani Paulina to jest ta osoba, która zawsze, co, co roku, nawet nie, wielokrotnie w sezonie sprzedaje mi różne kwiaty i te bratki również są od niej. Ja sobie tak cenię takich lokalnych sprzedawców. Unikam siecio-, sieciówek, tak aby po pierwsze wesprzeć tych, którzy tutaj lokalnie żyją z tego fachu właśnie, a poza tym mam pewność co do samej jakości kwiatów, sadzonek. No właśnie, to co? Idziemy kawałek dalej. Kawa mi się skończyła. <laughs> No co zrobić? Jesteśmy na frontowej rabacie i tutaj po pierwsze troszkę ogołociliśmy teren, nie ma już tego słupa, więc no mamy placę ziemi. Wysypaliśmy wczoraj trawę, podlaliśmy, trochę przesypaliśmy ziemią i mam nadzieję, że wzejdzie. No i płot, który jest teraz widoczny, ponieważ pozbyliśmy się stąd trzech tui, które mocno zagęściły się, powiększyły, one mi przeszkadzały. No i po prostu wykopałam je stąd.
Będą kwiaty, to dopiero przyjdzie, tak? Właśnie widzę z daleka, że, że muszę podlać niektóre sadzonki, które przesadzałam, ale naj, największym wyzwaniem będzie właśnie pomalowanie płotu tutaj od strony ulicy, przynajmniej w tym sezonie. Jeszcze czeka nas druga część ze, z sąsiadami, ale to chyba w przyszłym roku dopiero. Jest co robić. Hortensję będę okrywała właśnie tą i dwa krzewy, które są po przeciwnej stronie, no bo tutaj, kiedy przychodzi przymrozek, a dość często to się łączy właśnie z silnym wiatrem, to one są najbardziej narażone właśnie na, na zniszczenia. Pokażę Wam jeszcze drugą stronę ogrodu i myślę, że powoli będzie można kończyć. Zobaczcie, jak zmieniła się od razu sytuacja, gdy weszliśmy do cienia. Jest ciemniej, mam wrażenie, właśnie. Tych hortensji nawet nie zdążyłam jeszcze wyczyścić z zeszłorocznych pędów, czy dwuletnich pędów. Zrobię to, ale dopiero po tym, jak przejdą przymrozki, czyli dzisiaj będę okrywała kwiaty i zdarza się rzeczywiście, że robię to dosłownie na trzy dni, a później je odsłonię z agrowłókniny i myślę, mam nadzieję, że to będzie koniec przymrozków tej wiosny. Tutaj pozbyłam się stąd jednego takiego zimozielonego krzewu, nawet nie znam jego nazwy. To było drzewko, które tutaj zastaliśmy i ono mi się nie podobało i w końcu nabrałam odwagi i je wycięłam i będę mogła przesunąć tutaj kwiaty. Właśnie, myślałam, że to jakaś jaszczurka, to taki duży badyl. <laughs> Tak, tulipany. Tulipany, które wsadziłam dwa lata temu, one jeszcze nie rozkwitły i dobrze, niech one poczekają tak naprawdę, aż te przymrozki przejdą. No i słuchajcie, magnolia. Tą podcinałam w zeszłym roku jesienią bardzo mocno. Tak naprawdę zredukowaliśmy ją do jednej trzeciej. O dwie trzecie obcięliśmy gałęzie i ona ma mnóstwo pęków. U samej góry, zaraz Wam pokażemy, ma piękne, już wychodzące kwiaty. No i ja mam nadzieję, że przetrwają, tak, że jednak ten przymrozek, którego się tu spodziewamy, nie popali kwiatów. Oby tak właśnie było. Ale to, co mnie bardzo cieszy, to to, że tych pąków jest tak dużo. To było troszkę takie z mojej strony ryzykanctwo. Niektórzy z Was w komentarzach twierdzili, że magnolia nie lubi podcinania. Inni wręcz odwrotnie, tak, magnolia lubię, co roku podcinam i się to sprawdza. No i to zrobiłam, ponieważ no, nam mocno zajmowała nam przestrzeń tutaj. Trudno było kosić trawę, coraz mniej widzieliśmy przez okna domu. No a teraz myślę, że jest na tyle rozwinięta, na ile byśmy chcieli właśnie, żeby taka była. No i to chyba, słuchajcie, na ten moment tyle. Właśnie jeszcze tylko jedna rzecz. Mamy tutaj brunerę i bodziszka Rozan. Ich jeszcze tak bardzo nie widać, szczególnie bodziszka nie widać, bo już brunera powoli, powoli się rozwija. I w zeszłym roku bodziszek tak się rozwinął, że w tym roku brunerę muszę wysadzić, przesadzić, bo ona była zduszona przez niego.
Więc jeżeli będziecie chcieli wsadzać, wprowadzać w takie zacienione miejsca swojego ogrodu bodziszka Rozanne, który jest fantastyczny, nie wymaga żadnego zaangażowania w ciągu sezonu, ja go w ogóle nie podlewałam, ma piękne kwiaty, których nie trzeba ogławiać, to ostrożnie tylko z tym, ponieważ on się lubi rozrastać, no i trzeba odstępy jakieś zachować. Ja nie zachowałam i w tym roku będę, będę musiała wykopać brunerę w inne miejsce. To nic, nic nie szkodzi. To pójdźmy jeszcze na chwilkę do części tam, gdzie mamy drzewa owocowe i będę się powoli z Wami żegnała. Chodźcie. Balbina też wygrzewa się na słońcu. Przyszła do Dawida, chciała, żeby ją wygłaskał. Dostała swoje, no to możemy kontynuować. Bardzo często, chyba przesadziłam, dość często ktoś pyta mnie o ten rowerek. Ania, już nasza sąsiadka, to znaczy kaliszanka, może nie kaliszanka, spod Kalisza Ania, pytała też jakiś czas temu, ona już wie coś na temat tego fajnego rowerka, potem pytała któraś z kolejnych pań, która nas odwiedza. Niestety, słuchajcie, no nie wiem skąd on jest, dostaliśmy go w prezencie. To taka metalowa konstrukcja, metalowa dekoracja. Myślę, że spokojnie można gdzieś spróbować wygooglować, może akurat się uda nabyć. Kończę odcinek w tym miejscu. Co mnie czeka w najbliższych dniach? Poza tym oczywiście, że będę okrywała hortensje. Chciałabym przyciąć trawniki na brzegach razem, tam gdzie mamy część rabaty i trawnika, to będę chciała je ładnie wyrównać. Muszę jeszcze nawieść sporo ziemi, wyściółkować część rabat, bo jeszcze tego nie zrobiłam. I te kwiaty, które poprzesadzałam właśnie, muszę mocno podlewać, bo widzę, że przy takich temperaturach to one proszą o wodę codziennie. I tak będę właśnie robiła. Ostatni kadr pokażę Wam jeszcze nasze szklarnie na... Szklarnie to dużo powiedziane. Nasze stoły szklarniowe, jak tam życie tętni. Dzisiaj też będę musiała je podlać, bo one teraz proszą się już mocno o wodę, ale wszystko, słuchajcie, wybiło z gruntu. Z każdej doniczki wychodzi zielone źdźbło i to jest taka cudna informacja. Okej, to to będzie już tak na koniec, a teraz żegnam się z Wami. Dziękuję, że jesteście z nami. Dziękuję, że subskrybujecie, dajecie kciuki w górę, komentujecie tak ochoczo i często. Trzymajcie się ciepło, szczególnie w kwietniu, który jest taki zmienny pogodowo i temperaturowo. I do zobaczenia przy okazji kolejnego odcinka. Na razie.